Witam. Pewnie nie wiecie, kim jestem. No więc wytłumaczę wam trochę, bo pewnie nie wiecie. Jestem taką sobie czarownicą pchłą, ponieważ liczyłam 1600 pcheł na ogonie. Więc zacznijmy od tego. Wyobraź sobie, że jesteś sam w domu, tak jak ja na co dzień. Stoisz sobie zwyczajnie w kącie, nie? Tak stoisz, gapisz się na ścianę i nagle... Wiesz, co się dzieje? Nagle BUM! Zgasło światło. No i myślisz, co zrobić, a pewnie jak normalny człowiek zapalisz latarkę. No i tak stoisz, biedny, nagle buch! Nie ma światła, bo latarka się rozładowało. No dobra, mamy taki oto przypadek niestety. Włączyć światło! Mieliśmy taki przypadek niby, nie? I co wtedy zrobić? Nie chowaj się w szafie ani pod łóżkiem, tylko zrób miksturę na potwory. Ja już do mojej wody na miksturę dodałam 60 litrów pieprzu. <laughs> Żartuję, 5 ton pieprzu dodałam. Jak widać, jest tu go sporo. No więc pomieszam jeszcze raz. Wszystko się tu uniosło. Teraz dodam garść, czy tam dwie garście soli. I mamy taką miksturkę. Chociaż to jeszcze nie mikstura. Po jakimś czasie woda zacznie robić się mętlikowa. Mętna. I teraz sekretny składnik, którego użyjemy. Pewnie nie domyślacie się, jaki to składnik. A dodamy sobie lizaka. Akurat to truskawkowego. Najlepiej smakuje z truskawkowym, żeby poprawić smak. No, teraz dodamy borówkę zebraną prosto z krzaka. Hopsa lala. Kolec kaktusa.
A, musimy też zgnieść naszą borówkę. A. O. Trzeba ją tak mocno gnieść. Boże. Zepsuło się. Trudno. Mieszamy, mieszamy. I to wszystkie składniki. Teraz musimy odczekać 30 godzin, a gdy już odczekamy 30 godzin, robimy to. Oprawiamy naszą miksturę w taki plafonik perfumu. Najlepiej, żeby był różowy, bo to pasuje ślicznie. I wyobraźcie sobie, to jest... Czekajcie. Muszę kombinować jakiegoś potwora. Zaraz wracam. Na przykład to jest potwór mumia. Jesteście sami w domu. Jest ciemno i co trzeba zrobić potworowi? No i patrzymy. Witaj, potworku! Chciałbyś iść ze mną na kolację? To chyba znaczy, że tak. Chodź, idziemy do kuchni. No i oczywiście rzecz, którą robimy dla potwora. Potwór siedzi sobie przy miseczce i voilà. Nalewamy jedzonko. Mamy taką zupcie dla potwora. Teraz potwór może sobie spokojnie jeść. Gdy zje, to zrobi dead, czyli umrze. No więc, kurde, gdzie ja jestem? No. No więc to na dziś koniec. Jak powstrzymać potwora? Pa, pa!